Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak y, pobrać paczkę OceanBlock na wersję jeden szesnaście pięć. Y, Będzie to paczka na Minecrafta non-premium. Tak więc pobieracie sobie mm, z linku w opisie plik, dokładnie ten. Jest on udostępniony na Mega N Z. Y, Gdy już go pobraliście, mm, przerzucacie go sobie na pulpit. Mm, Tak on wygląda. Y, Wypakowywujecie sobie te pliki na pulpit. One trochę ważą, bo tam pięćset megabajtów, jakieś dwieście dziesięć modów. E, tak więc, gdy już wypak-, wypakowaliście, no to wchodzicie sobie w folder procent appdata procent, e, w kropka minecraft. E, no i tutaj jak macie kropka minecraft, to przerzucacie te wszystkie pliki. E, tutaj jak wam takie coś wyskoczy, to klikacie sobie zamień. E, dobra, gdy wam już się przerzuciło, to, e, możecie już odpalić Minecrafta i grać. Wchodzicie sobie w wasz launcher. Ja używam T-Launchera, bo jest najwygodniejszy. Mm, wersję musicie mieć Forge, a jak nie macie Forge'a, to wchodzicie sobie na stronę, już wam pokazuję, na stronę files kropka minecraft forge kropka net. Wybieracie wersję jeden szesnaście, jeden szesnaście pięć i możecie wybrać recommended albo latest, najlepiej latest, chociaż to jest obojętne. E, tutaj wam się pobrało. Otwieracie i instalujecie. Klikacie sobie install client. No i już wam tutaj się zainstalowało. Wchodzicie sobie w Minecrafta.
No i e, tutaj powinniście mieć tego Forge'a, tę, tą wersję. To jest chyba ta. Nie, to jest ta. Albo ta. Bo ja tu już mam parę Forge'ów, to tam, wiecie, powinno wam się zainstalować. E, to jest z naprawionym Optifine'em wersja. E, tak więc wchodzicie do gry. No i ja tutaj może zrobię cięcie, bo będzie się to dosyć długo ładowało. Dobrze, więc już mi się odpalił Minecraft. Możemy sobie wejść na świat single player, create new world. No i jak widzicie, tutaj macie do wybrania światy. Wybieracie sobie jakiś, nie wiem, ja na przykład wybiorę, nie wiem, hell, czyli piekło. Tutaj macie wszystko do wybrania. Klikacie create new world. No i wam się tworzy świat. Dobrze, tak więc paczka mi już się załączyła, ja mam akurat lagi, to przepraszam, przepraszam za to, ale jak widzicie, wszystko działa. Macie questy, macie jakieś te książki, tam jest jakaś tratwa, może nawet sobie do niej pójdziemy, sprawdzić, co tam jest, żeby udowodnić, że wszystko działa. Chociaż to na razie nie. Dobra, no i tutaj macie, mm, powinniście gdzieś mieć mody. Mm, tutaj chyba nie mogę z tego zobaczyć właśnie. No, może pójdziemy sobie na chwilę, wam pokażę mody, ile ich jest. Tak więc mamy moc. No i tutaj są te wszystkie, wszystkie mody z OceanBlocka. Jest ich naprawdę dużo. No, tak więc ja dziękuję wam za oglądanie. Mm, no, cześć.